You got the baby, baby, you got the baby, baby, you got the baby.
Siemano ludzie, z tej strony KwiintoPL, a to jest nowa seria, nowy odcinek, pierwszy odcinek z nowej serii Let's Play Shakes and Fidget. Tą postać założyłem przed chwilą, zrobiłem dwa questy i to postać jest na S6. Pierwsza walka. Wojownik spod Lidla. Fajny nick. O, wygrałem. Wow. Cieszę się. Pierwszy quest wezmę sobie z exp. Do zobaczenia za sekundkę. A dobra, witam was po krótkim cięciu. Pierwszy quest, czy kolejny quest, drugi level. W tym odcinku mam zamiar dobić tak czwarty level. O, sobie kupię tarczę. Stać mnie. O. Mam na oku nową broń. Dobrze. No, teraz wezmę najwięcej kasy. Expa chyba też. To jak przed chwilą krótkie cięcie. O dobra, zostały już 3 sekundy do ukończenia questa. No i walka, którą na pewno wygram. Nie mam możliwości, żeby my się przegraliśmy. Rękawice zakładamy. Na broń jeszcze mnie nie stać. Więc tutaj, bo po tym gości będzie nas już stać, więc weźmiemy go. Krótkie cięcie oczywiście. Dobra, witam, już skończył się quest. Kupujemy naszą broń. Niestety w tym odcinku nie uda nam się bić piątego levela, ponieważ nie będę mówił przyczyny, po prostu nie. No to był taki odcinek informacyjny, jak te odcinki będą wyglądać. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!